Anna Roże, witam Państwa. Gośćmi Głosu Dnia są dzisiaj redaktor Magdalena Sitek, Polskie Radio Kielce i redaktor Janusz Knap, prezes Zarządu Polskiego Radia Kielce.
Dzień dobry, witam Państwa.
Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Kolejny finał konkursu Jawór u Źródeł Kultury już w niedzielę. Skoro kolejny, to znaczy, że muzyka ludowa cały czas cieszy się ogromnym zainteresowaniem, bo są zespoły, które chcą wziąć udział w konkursie i są słuchacze, którzy chcą ich słuchać.
Można zaryzykować, że coraz większym zainteresowaniem. Zacznę tak może nietypowo. W tym roku na Eurowizji, co prawda bez większych sukcesów, ale reprezentował nas zespół, który taką paraludową muzykę wykonuje. Więc generalnie zapotrzebowanie na tego typu muzykę jest. My to czujemy po sobie, bo przynajmniej ja jestem fanem takiego rodzaju muzyki. Mamy Folk Radio, które cieszy się dosyć dużym powodzeniem, więc generalnie śmiem twierdzić, że taka muzyka ma swoich słuchaczy i ma swoich wielbicieli, można powiedzieć.
Panie prezesie, ale czy ta publiczność się zmienia? Bo to się stereotypowo wydaje się, że słuchają tej muzyki starsi ludzie, ale jak Państwo obserwują te konkursy, obserwują widzów, którzy przychodzą do muzeum w Tokarni, to chyba tak nie jest, że to nie jest muzyka tylko i wyłącznie dla starszych osób.
Na pewno nie. To jestem co do tego przekonany. Przychodzą całe rodziny, dzieci być może na te atrakcje piknikowe bardziej, natomiast ci starsi rzeczywiście dla muzyki ludowej, ale coraz więcej jest takich ludzi, którzy przychodzą, pary, które są młodymi ludźmi, lubią słuchać tej muzyki, patrzeć na te fantastyczne, kolorowe stroje zespołów ludowych. Generalnie chyba coś jest w tym, że ona trafia do wszystkich pokoleń.
No właśnie, bo mówimy tutaj o muzyce, ale to są też teksty, to są stroje. Magdaleno, to jest coś, co fascynuje, co przyciąga, że ci młodzi ludzie, którzy są tam wśród publiczności, też gdzieś próbują tańczyć, że chcemy wiedzieć, dlaczego oni tak śpiewają, dlaczego takich wyrazów używają, jak to przetłumaczyć na język współczesny.
Ale zdecydowanie to jest jedna wielka, barwna paleta. Roztańczona, rozśpiewana. Pytałaś o młodych. Tak, jest bardzo dużo młodych ludzi, ba, dzieci, ale to, co nas najbardziej cieszy, to właśnie młodzież, tacy ludzie w przedziale 15-29 lat. Ich jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Przychodzą ze swoimi koleżankami, z kolegami, chcą wiedzieć. Jeśli chodzi o te kategorie, to faktycznie my nawet taki ukłon w kierunku młodych już od wielu, wielu lat staramy się kierować. Czyli zachęcamy kapele, zachęcamy zespoły ludowe do tego, by pokazali swoich młodych artystów, dzieci. I mamy piękne perełeczki. W tym roku jeszcze nie możemy zdradzać, bo to jest tajemnica, kto wygrał. No młodzież się nie znalazła, ale w tamtym roku mieliśmy, nagradzaliśmy 2 lata temu także. Ja jeżdżąc na imprezy takie folklorystyczne, bo tak jak pan prezes też jestem fanką absolutnie muzyki ludowej. Widzę, że jest coraz więcej kapel. Jeśli chodzi o twórców, to rzeczywiście kapele, zespoły śpiewacze, zespoły obrzędowe, które pokazują przepiękne tradycje, ale to są fantastyczni artyści. Nie wiem, czy Państwo sobie zdają sprawę, ale nasz region słynie z osób, które robią przepiękne wycinanki. Mamy piękne obrazy, mamy rzeźby, no i taka kategoria, o której nie wspomnieliśmy, animator kultury. Tych ludzi jest bardzo dużo i bez nich, tak myślę sobie, no nie byłoby tak barwnie, nie byłoby tak wspaniale i smakowicie, bo będzie smakowicie.
No właśnie, będzie nowość w tym roku, jeśli chodzi o finał konkursu i pojawią się wyjątkowi goście.
Tak. Ci wyjątkowi goście to goście zaproszeni z Podhala i ze Śląska. Góralska Chora będzie gwiazdą tego koncertu. Pod nieobecność nieodżałowanego Bronka Opałki, który już nie może z nami występować, sięgnęliśmy po siły równie dobre spoza regionu i mam nadzieję, że to wzbudzi zainteresowanie i to będzie taki wstęp do tego, co chcemy zaproponować w przyszłości, mianowicie pewnego rodzaju konkurs ogólnopolski, który będzie pokazywał przegląd muzyki ludowej z całej Polski. Wierzę, że to się uda w najbliższych latach i pokażemy całe spektrum muzyki ludowej w Tokarni, w naszym cudownym miejscu.
No właśnie, bo to też się tak wydaje, to znowu stereotyp, że ta muzyka ludowa jest wszędzie taka sama, a to nieprawda. Ona się w fantastyczny sposób różni.
Absolutnie różna, jeśli chodzi o teksty, jeśli chodzi o muzykę, jeśli chodzi o interpretację, jeśli chodzi o wykonanie. Więc warto posłuchać naszych sąsiadów najbliższych, którzy już są bardzo różni, i tych dalszych, którzy mają zupełnie odrębną muzykę ludową.
Czyli jeżeli mogę, tak, jeżeli mogę uzupełnić, bo rzeczywiście Góralska Chora, czyli tutaj mamy Podhale, ale będzie też reprezentacja ze Śląska.
W niedzielę bardzo dużo...
Mamy zespół pana Stanisława Wodnickiego, będzie zespół akordeonistów Kleofas i zespół śpiewaczy Zawodzianki w takich pięknych strojach, jak proszę sobie wyobrazić, zespół pieśni tańca Śląsk. No to te panie będą miały takie piękne wianki na głowach, panowie będą w takich strojach jak górnicy na Barbórkę, na defilady i będziemy chcieli też, jeżeli to się uda, mam nadzieję, że się uda w przyszłych latach pokazać też kuchnię regionalną, bo lubimy tańczyć, lubimy śpiewać, ale lubimy bardzo dobrze zjeść.
No właśnie, bo tutaj będzie muzyka dla ducha, ale będzie też coś dla ciała.
Będzie dla ciała. A propos muzyki jeszcze musimy o naszym Stefanie Wyczyńskim z Kapelą z Lubczy powiedzieć. To jest niebywałe. Pan Stefan ma 80 chyba 6 lat, nie gniewa się, jak się zdradza jego wiek. Będzie, jesteśmy w stałym kontakcie, dopytuję, więc proszę Państwa, proszę być spokojnym, będzie można i zdjęcia zrobić i z panem Stefanem także zatańczyć. A co do jedzenia, to ja tak tutaj na ściągawkę troszkę spojrzę. To są zaproszenia, proszę Państwa, które rozeszły się jak ciepłe bułeczki. Już w poniedziałek wydaliśmy ponad 320 zaproszeń. Teraz można je tylko wygrać na antenie Radia Kielce, a z tyłu plan, z którego czytam, że będziemy Państwa częstować żurkiem, chlebem ze smalcem, będą pieczone prosiaki. To jest hit już naszych jaworów od wielu, wielu lat. Pyszne prosiaki. No i w tym roku nowość, Jak Państwo chodzą, chodzili i pewnie chodzić będą na odpusty, to tam takie obwarzanki na sznurku można dostać. My takie obwarzanki, kilka tysięcy będzie dla wszystkich uczestników skansenu, ale to nie wszystko, bo koła gospodyń wiejskich, mnóstwo różnych lokalnych smakołyków. Pierogi to oczywista sprawa, ale będzie parzybroda, będą gołąbki, będą kiełbasy, pasztety, kaszanki.
Nikt głodny z tokarni nie wyjdzie w niedzielę, możemy być pewni, ale jak jesteśmy przy jedzeniu, to chciałabym, żebyśmy tak króciutko powiedzieli jeszcze o nowej wakacyjnej ramówce Radia Kielce.
Nie, nie ma takiej możliwości.
Magda, ty będziesz trochę rządzić w kuchni, bo w kuchni Radia Kielce rządzi.
No tak mnie przypisano do garów, <laughs> taka moja rola, ale rzeczywiście fantastycznie nam się sprawdziły w tamtym roku wakacyjne sobotne śniadania i powtarzamy ten format, będziemy zapraszali kucharzy, pokażemy kuchnię także regionalną. Państwo będą mogli w tym uczestniczyć, posmakować, pokosztować, a jeżeli będzie trochę mało, no to mamy taką letnią kuchnię, już w tej chwili trwa budowa naszego letniego studia i tam od poniedziałku do środy także będziemy gotować, pokażemy kuchnię, mam nadzieję, całego świata, bo planujemy pokazać i kuchnię amerykańską, i kuchnię chińską, ale także tu na nasz kontynent wejdziemy i troszkę posmakujemy.
No właśnie, ten świat się będzie też pojawiał w innych programach, panie prezesie, bo bardzo ciekawa oferta dla najmłodszych, ale chyba też nie do końca najmłodszych, bo w każdym z nas jest dziecko.
Tak, długo myślałem, czy to jest rzeczywiście dla najmłodszych, czy dla dziadków tych najmłodszych. I do dzisiaj nie wiem, jaka jest odpowiedź, ale na pewno będziemy jeździć po Europie śladem bajek naszego dzieciństwa, ale też wierzę głęboko, że śladem bajek, które teraz dzieciaki czytają, słuchają, oglądają. Choć jak patrzę na moje wnuki, to raczej innego typu bajki już teraz się ogląda. Co tam się znajdzie na YouTubie, jakieś samochody, jakieś różne dziwactwa japońskie. Ale mam nadzieję, że dorosną do tego wieku, że rzeczywiście te wartościowe bajki będą czytać, oglądać i słuchać w interpretacji dziadków, rodziców czy kogokolwiek. Nasi dziennikarze pojadą śladami Andersena, śladami braci Grimm, nawet śladami Wilka i Zająca, będziemy też w Moskwie. Mam nadzieję, że to będzie interesująca propozycja dla starszych, bo przypomną sobie dzieciństwo, ale też dla młodszych, bo być może te dzieciaki, które już coś tam świadomie przyjmują, zrozumieją, że nie tylko japońskie wrzaskliwe kreskówki, ale też spokojne, straszne, czasami horrorowate bajki są.
Redaktor Janusz Knap i redaktor Magdalena Sitek byli gośćmi Głosu Dnia. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękujemy, do widzenia.
Dziękujemy bardzo.
A Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.